Filmie. Jest to kontynuacja filmu yy, yy, tego wcześniejszego, który był wrzucony jako egzamin yy, teoretyczny. Teraz będę zdawać egzamin praktyczny. No i Ksawery będzie jechał za mną, będzie oceniał, jak jadę. No i zaczynamy.
Tak, tak, dokładnie.
Yy, yy, to jest rozpocznij test treningowy.
Lecimy, nie? Ja będę obserwował.
A, no.
Nie, praktyczny.
Czekaj, trwa przygotowanie. No treningowy.
Proszę sprawdzić działanie świateł hamowania.
Dobra. Proszę sprawdzić działanie świateł
Oglądamy. Świateł to awaryjnych to X.
hamowania.
To S, no jakbyś chciał zahamować.
Proszę przygotować pojazd do jazdy. Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Proszę,
Chodź auto, tak?
proszę ruszyć i zatrzymać się w polu. Jak mam ruszyć?
Ale musisz klik dać światła, G kliknij, żeby mieć światła. H znaczy H. Kliknij H. No i teraz E i P kliknij, E i P, żeby móc jechać. P, G, no i powoli, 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 gdzie? Nie mogę, możesz tak szybko, bo nie zdasz, no chłopie.
Ja nie znam.
Zadanie zostało wykonane niepoprawnie. Przysługuje drugie podejście.
O kurde. <laughs>
No wolniej, debilu, ty masz po dziesięć kilometrów na godzinę jechać.
Proszę wycofać do pola na początku toru.
No dałeś. O, dałeś radę. No i dawaj, jedź. Ja to obserwuję.
Jak?
Do tyłu. Zmień bieg. Do tyłu. Na tylni. No i wycofujesz. Tylko tu musisz powoli, no co ty robisz?
Pojazd nie może wyjechać za wyznaczone linie.
Sorry, mordo!
Proszę wysiąść.
Poczekaj.
Zaraz przyjdę, kurde, bo muszę się...
Poczekaj, jeszcze raz. Jeszcze raz. Poczekaj, jeszcze raz, bo mi coś nie pykło. Ej, czemu nie mogę wyjść? Halo. Ej, nie mogę wyjść. Halo. Ksawery. Ja pierdzielę. Halo. No odezwij się, no. Nie no Boże. Odrodzenie.
Dobra, widzowie, no to musimy <laughs> kontynuować ten odcinek chyba ten. Samemu. Ten, i muszę samemu pojechać.
Dobra, jestem, jestem. Drugi zdajesz?
Drugi zdaje, tylko że nie wiedziałam, jak wyjść.
Czego?
Z tego, bo... No nieważne, dobra, już sobie dam radę. Dobra, widzowie, jednak jest Ksawery, jednak kontynuujemy z Ksawery. No kurde, bo mnie wywaliło przez chwilę. O to chodzi.
Mam tam do ciebie podjechać?
Nie, mów głośniej do mikrofonu tego.
Mam do ciebie podjechać?
O, tak. Nie, nie musisz.
A gdzie jesteś?
Obok. O, samochód jedzie.
Obok czego?
O, siema. Dobra, muszę ja jechać powoli, ta?
Nie ma, dawaj. No powoli. Dwa na godzinę nawet, już tam chyba ci nie było dużo, za wolno jedziesz.
Dobra, mów mi, co mam robić.
Proszę sprawdzić działanie
Proszę sprawdzić działanie klaksonu.
I H.
klaksonu.
E, H.
To światła, debilu.
A, to G.
Numer B cztery, stanowisko czwarte.
Proszę przygotować pojazd do jazdy.
No i teraz światła E i P.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
I lecisz. Tylko powoli. Powolutku, powoli, wolniej, wolniej, wolniej. A nie hamuj tylko, wolniej. I teraz tu, no, dawaj U. Dawaj. Dawaj, dawaj. I ja ci powiem kiedy stop. Stop, stopuj.
Proszę wycofać do pola na początku toru.
Dobra. I Q.
O kur...
No i wolno, wolno, wolniutko, no żebyś nie wypadł z toru. Wolniuteńko. No i wolno, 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 już masz to ustawione. Czekaj, wolno, nie, nie. Jedź. I stopuj, stopuj. Ja.
Najechanie na pachołek jest niedopuszczalne. Proszę wysiąść.
Mijałeś, to mówię, stop, to ty masz A D H D, że dociskasz gazu?
<laughs> No poczekaj, nie wiedziałam, jak się hamuje.
Proszę sprawdzić działanie świateł awaryjnych.
Jakie są światła awaryjne? Światła awaryjne, dawaj. X.
Proszę przygotować pojazd do jazdy.
Teraz ci się do tego, no to G,
H.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
kliknij sobie, żeby, G, żeby światła. No i E, Q, to znaczy P, i jedziesz. Wol. I nie zrobię ci, że za wolno chyba jedziesz.
Proszę wycofać do pola na początku toru.
Uspokój się. No, tył, tył, le, wolno!
Zadanie zostało wykonane niepoprawnie. Przysługuje drugie podejście.
Najechanie na pachołek jest niedopuszczalne. Proszę wysiąść.
No czekaj, cicho, ja robię test. No bo ja mam pieniądze. Zamknij łeb.
Ale zabawne.
Proszę sprawdzić działanie świateł.
Zamknij łeb.
Proszę przygotować pojazd do jazdy.
Awaryjny.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Dobra, daj mu gaza! O kurwa, pachołek
Nie dawaj mu gazu.
Najechanie na pachołek jest niedopuszczalne.
walnąłem.
Proszę wysiąść.
To się skończy teraz hajs. Zanim ty wyje- ty jeszcze musisz wyjechać na drogę.
Dobra, ostatni raz, ostatni raz. Ostatni raz, te, teraz naprawdę. Naprawdę. Ja na drogę jeszcze nie wyjechałem, to ja wiem.
Proszę sprawdzić działanie kierunkowskazów. Proszę przygotować pojazd do jazdy. Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Sięgnięcie ci lizy.
Powoli, wolniej. Wolniej. Ci nie zrobił za wolną jazdę chyba.
Proszę wycofać do pola na początku toru.
Brawo, nie. Wolno. Teraz na tym zakręcie ważne, żeby wolno jechać.
Ej.
Wolniej. Wolniej, uważaj. Nie, no i Jedź, jedź. Wolno, wolno, wolno. Z ta, taką prędkością. Leci. No, jedź, jedź.
W porządku.
Stopuj, stopuj.
Proszę podjechać na górkę. Proszę ruszyć w miejscu,
Zaliczyło ci?
Tak.
a następnie zatrzymać się przed znakiem na górze.
Ja pod górkę podjeżdżam, widzowie, jakiś problem. Tak, podjeżdżam. Ja już szykuję auto, nie? Stopuj, stopuj, stopuj. Wyjeżdżasz na drogę?
Stop.
W porządku. Teraz proszę wyjechać na ulicę.
Wyjeżdżam na drogę.
Wyjeżdżam na drogę. Zatrzymaj się przed znakiem i kierunkowskaz.
Na najbliższym
Pamiętaj, zatrzymaj się przed
Ale
skrzyżowaniu proszę
znakiem i
ja nie mam jak
skręcić w prawo.
kierunkowskaz.
wyjechać!
Masz, bo ty przenikasz przez te auta.
A,
Tylko nie mieć na ciągłą.
Na rondzie proszę pojechać pierwszym wyjazdem.
Pamiętaj o kierunkowskazach wszędzie. Na rondzie, wszędzie. Żebyś... I nie wjeżdżaj na ciągłą. Pamiętaj, żeby nie wjechać na ciągłą linię. Bo jak wiesz, to jest katu. Wolniej, wolniej, co ty robisz?
A il, do ilu to jest?
trzydzieści jedź.
Na rondzie proszę pojechać pierwszym wyjazdem.
Leć, leć. trzydzieści maksymalnie jedź. Dawaj, dawaj. Jedź. Tutaj kierunkowskaz. Brawo. Brawo, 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 brawo. Coś z ciebie będzie. Za kierowca może. Pamiętaj, nie wjedź na ciągłą linię.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo.
To jest teraz najważniejsze i najgorsze, co będziesz mógł zrobić.
To najbliższy.
Skręcaj z... A nie, ty miałeś skręcać, czy nie?
Proszę trzymać się wyznaczonej trasy.
Ja nie wiem, co ty mówisz, kurde, ale dobra. Tylko nie wjeżdżaj na linię ciągłą, to O, tu już nie wjedziesz na linię ciągłą, więc jest plus, tylko powoli sobie jedź.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Nie zapominaj o kierunkowskazach nigdzie, bo jak dasz, to i tak ci nikt nie zrobi, nawet na zakrętach możesz dawać. Możesz sobie wszędzie dać kierunkowskaz. Możesz cały czas z kierunkowskazem jechać. Po prostu nic ci nie zrobią. Pamiętaj, że ja przenikam, nie? Pamiętaj o tym. Lecisz, lecisz. Tu powolutku, pomalutku.
Ile tu jest?
Zaraz będzie czterdzieści, nie przekraczaj czterdzieści, tak na razie już. Patrz, trzydzieści siedem numer domu. trzydzieści siedem, sorry.
Ale ja jestem skupiony.
Chłop, co pisze na czacie, twój przez chy. Leć, leć, leć. Tylko spokojnie, spokojnie, leć, ale spokojnie, rozumiesz?
Mhm.
I tu, jak będzie teraz ten zjazd zaraz, nie?
Mhm.
To tu pamiętaj, żebyś się nie zatrzymywał, tylko po prostu jedź, ale nie... Bo jak się zatrzymasz przed tym wjazdem, to już nie możesz na ciągło wjechać i cię oblewa automatycznie. Przed tym wjazdem, co tu... O, tu już czterdzieści jedź. Przed tym wjazdem, co tu będzie, nie zatrzymuj się po prostu. Tylko wbijasz sobie kierunkowskaz i od razu skręcasz bez zatrzymywania, bo masz pierwszeństwo. O, wbij sobie w kierunkowskaz w lewo.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Wbijaj kierunkowskaz. No, wbij kierunkowskaz i bez skręcania, bez skręcania, tylko na to, bez zatrzymywania się. Wbijasz, dawaj, brawo. Nie wyjeżdżaj. Na ciągu, dobra, brawo, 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 brawo.
Ile tu mogę?
siedemdziesiąt zaraz będziesz mógł, ale nie jedź, jedź maksymalnie pięćdziesiąt, żeby potem wyhamować ładnie. Nie jedź tyle, nie jedź tyle. pięćdziesiąt max.
Dobra.
Bo zaraz tu jak będzie droga o tam, to nie wyhamujesz jakby. Ej, dobrze ci idzie w sumie. Nie wiem jakim cudem ty wyjeżdżasz na linię ciągłą i tobie nic nie robi, a mi od razu ten, ale dobra, nie będę zwalał tutaj. Lecisz, lecisz, wolniej, wolniej, już powoli, wolno rób. Rozumiesz?
Rozumiem.
Tu już, tu już powoli sobie nie ten. Co za dekiel. Naucz się jeździć, śmieciu jeden. I tu uważaj też na ciągu, też uważaj, żeby nie wjechać na ciągłą. Uważaj na to, na to uważaj. Jedź cały czas o tak, ja właśnie tak cię będę eskortował w ten sposób. A, nie będę jednak. Nie wjeżdżaj tylko na ciągłą i tu zaraz będziesz miał parkowanie za doliną.
Na rondzie proszę pojechać drugim wyjazdem.
I to jest parkowanie po...
Na rondzie proszę pojechać drugim zjazdem.
To no prosto.
I tu będziesz miał zaraz parkowanie za doliną.
Proszę sygnalizować manewry kierunkowskazami.
Czyli to, patrz, tu gdzie się zatrzymam, o tu musisz się wparkować. O w te, o tu będziesz musiał się sparkować, o tu.
Proszę zaparkować w zatoce za przejazdem kolejowym.
O tu, widzisz? Gdzie jestem? O tu będziesz musiał się zaparkować.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Wychodzę, no, parkuj. To jest to. Parkuj. Kół sobie kliknij.
Proszę wyjechać z zatoki i jechać dalej prosto.
No. Co teraz masz za polecenie?
Jechać prosto.
No to jedź.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Skręcasz tu chyba. Pamiętaj kierunkowskaz. Bo teraz już nie możesz tego zwalić.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Dosłownie nie da się, no. Tylko na linii nie więcej. Bo to już, chłopie, jesteś na wygranej pozycji.
Proszę sygnalizować manewry. Znowu wykonaliśmy manewr bez użycia kierunku.